Kiedy myślimy o odporności, od razu przychodzą nam na myśl witaminy, herbaty i leki. Ale istnieje rodzaj obrony, który rodzi się w nas samych, cichy, dyskretny i głęboko potężny – dyscyplina. Tak, styl życia, który wybierasz, prowadzi twoje ciało do tworzenia lub tracenia naturalnych mechanizmów obronnych. I tu wkracza starożytna filozofia, która, choć nie mówi o wirusach czy komórkach obronnych, oferuje solidną drogę do wzmocnienia układu odpornościowego – stoicyzm. W starszym wieku temat ten staje się jeszcze bardziej istotny. Z biegiem lat ciało wymaga więcej troski, więcej uwagi, więcej mądrości w codziennych wyborach. Ale co, jeśli część tej ochrony tkwi również w emocjach, które pielęgnujemy, w myślach, które karmimy i w sposobie, w jaki reagujemy na wyzwania? W tym filmie odkryjesz, jak proste praktyki stoickie mogą działać jak niewidzialne tarcze dla twojego zdrowia. Porozmawiamy o umiarkowaniu, rutynie, odporności i ruchu, wszystko z praktycznymi przykładami, skierowanymi szczególnie do tych, którzy pragną starzeć się z większą witalnością i równowagą. Weź głęboki oddech i przygotuj się na nowy sposób dbania o swoją odporność, od wewnątrz na zewnątrz. A jeśli ten temat już Cię zainteresował, skorzystaj teraz z okazji, aby polubić film, zasubskrybować kanał i podzielić się nim z kimś, kto również ceni zdrowie z celem. Wyruszmy razem w tę podróż wzmacniania. Czy zauważyłeś, jak często największe szkody dla naszego zdrowia nie pochodzą z zewnątrz, ale z nadmiarów, które popełniamy na co dzień? Przejadanie się, zbyt mało snu, łatwe irytowanie się, życie w pośpiechu. To nawyki, które wydają się nieszkodliwe, ale powoli niszczą nasze naturalne mechanizmy obronne. I tu cnota stoicka umiarkowania nabiera znaczenia. Uczy nas znajdować równowagę. Ani za mało, ani za dużo. Tylko to, co konieczne. Wyobraź sobie swój układ odpornościowy jako niestrudzonego pracownika. Potrzebuje dobrych zasobów, ale także stabilnego i przewidywalnego środowiska. Kiedy jemy zbyt dużo, zwłaszcza przetworzonej żywności lub bogatej w cukier, zmuszamy ciało do radzenia sobie z tym nadmiarem. Rezultat? Cicha zapalenie, która osłabia obronę. Umiarkowanie zaprasza nas do świadomego jedzenia, do zwracania uwagi na sytość, do wybierania pokarmów, które odżywiają, a nie tylko zadowalają podniebienie. Prosty, ale kolorowy talerz to akt samokontroli i prezent dla Twoich komórek obronnych. I nie chodzi o całkowite odmawianie sobie wszystkiego czy życie w wyrzeczeniach. Chodzi o jasność, co nas wzmacnia, a co nas osłabia. Kawałek ciasta w niedzielę może być uzasadnioną przyjemnością. Ale 2, 3, 4 kawałki każdego dnia to już sabotaż. Jak powiedział Seneka, jeden z wielkich stoików, nic nie jest bardziej szkodliwe dla duszy niż ciągła pobłażliwość.
To samo dotyczy ciała. Kultywując umiarkowanie, nie tylko zmniejszasz ryzyko chorób takich jak cukrzyca i nadciśnienie, które, jak wiemy, wpływają na odporność, ale także wysyłasz potężny sygnał do swojego ciała: to ja dowodzę. I wybieram troskę o ciebie. Kropka. A skoro mówimy o świadomych wyborach, przejdźmy teraz do kolejnego fundamentalnego filaru tej naturalnej ochrony – rutyny. Ponieważ to w powtarzaniu dobrych nawyków zdrowie znajduje swoją najsolidniejszą podstawę. Pamiętasz, jak wyglądała rutyna, gdy byłeś dzieckiem? Stałe godziny jedzenia, zabawy, snu. Wydaje się proste, i to właśnie ta prostota podtrzymuje zdrowie. Ludzkie ciało, zwłaszcza w dojrzałości, uwielbia przewidywalność. Kiedy mamy dobrze zdefiniowaną rutynę, dajemy organizmowi szansę na równowagę, regenerację i ochronę. A spośród wszystkich nawyków sen zajmuje miejsce honorowe. Dobry sen to nie luksus. To podstawowa potrzeba. Podczas snu układ odpornościowy pracuje najintensywniej, naprawiając komórki, produkując przeciwciała i usuwając niewidoczne toksyny. Zauważ, jedna źle przespana noc sprawia, że jesteśmy bardziej drażliwi, wolniejsi, a nawet bardziej podatni na przeziębienia. A jak stoicyzm nam w tym pomaga? Dzięki dyscyplinie. Dzięki idei, że powinniśmy kierować naszym umysłem, a nie być kierowani przez chwilowe pragnienia. Chodzenie spać i wstawanie o tej samej porze każdego dnia to prosty, ale potężny gest. Oznacza, że szanujesz swoje ciało. I że jesteś gotów traktować zdrowie jako nawyk, a nie improwizację. Marek Aureliusz, cesarz filozof, napisał w swoim dzienniku: Wstań. Zostałeś stworzony do działania, nie do wiecznego snu. A działanie, w tym przypadku, to zapewnienie, że sen jest filarem odporności, a nie przeszkodą. Oprócz snu, rutyna żywieniowa, godziny ćwiczeń, a nawet chwile odpoczynku psychicznego pomagają budować tę solidną podstawę. Nie musi to być sztywny harmonogram. Wystarczy, że będzie spójny. Ciało podziękuje i odpowie większą witalnością. A skoro mówiliśmy o odpoczynku i regeneracji, teraz musimy spojrzeć na coś, co często pozostaje niezauważone, ale jest prawdziwym wrogiem odporności – przewlekły stres. Zrozummy, jak umysł bezpośrednio wpływa na nasze fizyczne mechanizmy obronne. Może już to odczułeś. Trudny okres, wiele zmartwień, źle przespane noce i nagle pojawia się grypa, ból pleców lub uczucie zmęczenia, które wydaje się nie mieć końca. To nie przypadek. To nauka. Przewlekły stres uwalnia hormon zwany kortyzolem, który w nadmiarze osłabia układ odpornościowy. Zmniejsza zdolność organizmu do zwalczania infekcji, zwiększa stany zapalne i czyni nas bardziej podatnymi.
Pomyśl teraz, ile razy problem nie tkwił dokładnie w tym, co się wydarzyło, ale w tym, jak na to zareagowaliśmy. I tu wkracza emocjonalna odporność, tak ceniona przez stoicyzm, jako prawdziwa biologiczna tarcza. Stoicy uczyli, że nie możemy kontrolować tego, co dzieje się na zewnątrz, ale zawsze możemy wybrać, jak na to zareagujemy. Kiedy akceptujesz to, czego nie możesz zmienić, i skupiasz się na tym, co jest w twoim zasięgu, twój umysł znajduje większy spokój. A ten spokój uspokaja ciało, reguluje hormony i pozwala twojemu układowi odpornościowemu działać bez sabotażu przez niekontrolowane emocje. Proste ćwiczenia, takie jak świadome oddychanie, zapisywanie w dzienniku czy chwila ciszy na koniec dnia, pomagają trenować to spokojniejsze spojrzenie. To jakbyś mówił swojemu ciału, wszystko jest w porządku. Możemy przez to przejść z równowagą. Epiktet mówił, to nie rzeczy same w sobie nas niepokoją, ale opinia, jaką o nich mamy. Zmiana tej opinii może być pierwszym krokiem do wzmocnienia twojego zdrowia. Mówiąc o działaniu i równowadze, istnieje praktyka, która łączy ciało i umysł i która również jest częścią tej filozofii – ruch. Zrozummy teraz, dlaczego codzienne poruszanie się jest jednym z sekretów starzenia się z silnymi mechanizmami obronnymi. Ciało zostało stworzone do ruchu. A kiedy zbyt długo pozostajemy w bezruchu, wszystko zwalnia, w tym nasze naturalne mechanizmy obronne. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz biegać maratonów ani podnosić ciężarów. W starszym wieku to właśnie świadomy, regularny i szanujący twoje granice ruch najbardziej wzmacnia ciało. Z punktu widzenia stoicyzmu ciało jest narzędziem. Nie jest celem samym w sobie, ale środkiem do życia zgodnego z cnotami i realizacji naszego celu. Dbając o nie, spełniasz swój obowiązek. A częścią tej troski jest właśnie codzienny ruch. Codzienny spacer trwający 20-30 minut poprawia krążenie, nastrój, stymuluje układ limfatyczny, kluczowy element odporności i obniża poziom stresu. Delikatne rozciąganie rano pomaga ciału obudzić się z mniejszą sztywnością i większą energią. Nawet codzienne obowiązki domowe, wykonywane uważnie i z obecnością, liczą się jako aktywność fizyczna. Ważniejsza od intensywności jest konsekwencja. I tu znów pojawia się stoicka dyscyplina, robienie tego, co trzeba, nawet gdy nie masz na to ochoty. Bo korzyści nie są natychmiastowe, są trwałe. Wyobraź sobie, starszy pan, 75 lat, który każdego ranka zakłada buty, poprawia kapelusz i wychodzi na spacer po okolicy. Niezależnie od pogody. Nie robi tego z obowiązku. Robi to z wyboru. Bo zrozumiał, że ten prosty gest to codzienny akt troski o własne zdrowie. Taka postawa wobec ciała to praktyczne zastosowanie stoicyzmu. To odwaga. To konsekwencja. To mądrość w ruchu. A skoro mowa o mądrości, przejdźmy do zakończenia. Jak połączyć wszystkie te stoickie wartości, by stworzyć naturalną tarczę dla twojego ciała i umysłu.
W tym filmie zobaczyłeś, że wzmocnienie odporności nie zależy wyłącznie od leków czy suplementów. Zależy od wyborów. Od małych codziennych decyzji, które sumują się w silniejsze, bardziej świadome i spójne życie. Umiarkowanie pomaga unikać nadmiarów. Rutyna daje podstawę do równowagi. Odporność emocjonalna chroni Twój umysł i układ odpornościowy. Codzienny ruch utrzymuje to wszystko w aktywności i zdrowiu. To są praktyki stoickie. Proste, ciche i niezwykle skuteczne. W późniejszych latach życia każda decyzja ma znaczenie. Nie jako ciężar, ale jako szansa na lepsze życie z większą niezależnością, spokojem i czasem spędzanym z bliskimi. Być może największym darem stoicyzmu jest właśnie to, jasność, że zawsze możemy wybrać, jak troszczyć się o nasze ciało i umysł nawet w trudnych czasach. A ty? Którą z tych praktyk zaczniesz pielęgnować już dziś? Jeśli któraś z tych myśli naprawdę cię poruszyła, zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoją historią, rutyną lub refleksją. Twój przykład może zainspirować innych do budowania bardziej stoickiego, zdrowego życia. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, teraz jest idealny moment. Co tydzień pojawiają się tu treści stworzone specjalnie dla tych, którzy chcą starzeć się z mądrością, równowagą i siłą. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętaj, droga do zdrowia zaczyna się w tobie.